Matko, zanim coś powiesz, ja też chcę jedną rzecz wyjaśnić. Możesz sobie myśleć, że przyciągnęły mnie tu luksusy tego domu, ale nie jest to prawda. Chciałbym, żebyś to wiedziała. Niedługo dowiesz się, co tutaj robię i dlaczego to robię. A na razie proszę odpocznij. Twoja córka wróciła do domu. Wiem, że nie spałaś. Twój zięć doskonale cię zna.